Cześć, nazywam się Tomek Kubisztal i zapraszam Cię do kursu Szkoła Programowania w języku C. Zapewne zastanawiasz się, dlaczego wybrałem właśnie język C, a nie jakiś bardziej popularny język. Otóż język C jest tak naprawdę podstawą programowania wszystkich innych języków. Jeżeli sięgniesz po dowolny język programowania, to zobaczysz, że on swoje korzenie ma gdzieś tam wewnątrz języka C. Sam będąc studentem miałem problemy ze zrozumieniem wykładów, które były prowadzone w temacie oprogramowania. Akurat też przerabialiśmy język C i okazało się, że te wykłady były dla mnie dość trudne. Dlaczego? Ponieważ wykładowca szedł bardzo szybko do przodu z materiałem. Mało tego, ten materiał z reguły opierał o przykłady z dziedziny matematyki. Matematyki niezrozumiałej dla większości studentów. Moje przykłady są wzięte z życia codziennego. Jeżeli popatrzysz na poszczególne lekcje, to zobaczysz, że odwołuję się do jakiegoś koszyka w sklepie, do jakiejś biblioteki, do jakiejś półki. To jest coś, co cię cały czas otacza. Mój kurs jest kursem interaktywnym. Oznacza to, że ponad sześć godzin lekcji przeplecionych jest zadaniami. Zadaniami, które zlecam Tobie, abyś mógł wypróbować wiedzę, którą zdobędziesz w poszczególnych odcinkach kursu. Pod koniec każdego zadania w kolejnym filmie pokazuję, w jaki sposób ja rozwiązałem ten problem. Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że programowanie to rozwiązanie, rozwiązywanie problemów na różne sposoby. Ja pokazuję Ci jeden z takich sposobów. Dlatego jeżeli chcesz szybko nauczyć się programować w języku C, zapraszam Cię do mojego kursu Szkoła Programowania w języku C.